Podpisano umowy na zaprojektowanie i wybudowanie Rzeszowskiego Centrum Komunikacyjnego. Inwestycja wyniesie blisko 74 miliony złotych. Obejmuje przebudowę placu dworcowego przy ulicy Grottgera, układu komunikacyjnego w rejonie dworca oraz budynku dworca kolejowego Rzeszów Główny. W przypadku dwóch pierwszych zadań inwestorem jest samorząd Rzeszowa.
Jest to bardzo istotne dla miasta Rzeszowa przedsięwzięcie, bardzo istotna inwestycja, nad którą już od wielu lat pracujemy, która też budzi wśród mieszkańców, wśród mediów wiele emocji. A to dlatego, że ta inwestycja zlokalizowana w centrum miasta i dotyczy, można powiedzieć, układu krwionośnego albo nerwowego miasta, czyli komunikacji. W długim procesie udzielenia zamówienia publicznego najkorzystniejszą ofertę, która została wybrana, złożyła firma Budimex.
Jesteśmy spokojni, że wspólnymi siłami, mimo trudnego czasu, czasu pandemii i problemów, z którymi się borykamy, zrealizujemy to na czas. Oczywiście jesteśmy przekonani, liczymy tu na współpracę ze strony miasta.
W ramach pierwszego etapu inwestycji, czyli przebudowy placu dworcowego przy ulicy Grottgera, powstanie m.in. parking podziemny na 110 miejsc postojowych.
To jest jakby element podziemny, natomiast to, co na górze, na placu dworcowym, to przede wszystkim elementy dominujące architektoniczne w postaci ciągów drogowych, pieszych, wjazd i wyjazd z parkingu podziemnego oraz przystanki, wiaty przystankowe i fragmenty zieleni. W ramach tego zadania 1A będziemy również mieli do zaprojektowania i wybudowania system ITS, czyli są to elementy związane z budową inteligentnego systemu monitoringu wizyjnego, systemu parkingowego.
Drugi etap obejmuje przebudowę układu komunikacyjnego w rejonie dworca. To m.in. rozbudowa ulic Grottgera Jasnyka oraz przebudowa ulicy Bardowskiego. W przypadku trzeciego z elementów przebudowy dworca inwestorem jest PKP. Rzeszowskie Centrum Komunikacyjne ma być gotowe za 2 lata. Na realizację inwestycji miasto pozyskało dofinansowanie z Unii Europejskiej.